Hejka, dzisiaj przeprowadzimy sondę wśród mieszkańców Nowego Sącza pod tytułem Jakiego kościoła pragniesz? Zapraszamy. Czy czuje się pan potrzebny kościołowi?
Kościół z pewnością nie jest potrzebny mi.
Jakiego kościoła pragniesz?
Opodatkowanego.
No sprawiedliwego na pewno, no bo tak jak mówię, no jak będzie sprawiedliwy Kościół, no to wszystko się jakoś będzie układało, a księża i ta instytucja, no to jest wątpliwa, tak jak można powiedzieć, nie?
Czy czujecie się potrzebne kościołowi?
Nie, nie czujemy się w ogóle.
A dlaczego?
No bo nie, nie wiem.
No, po prostu.
Po prostu nie.
Jakiego kościoła pani pragnie?
Na pewno bardziej otwartego dla młodych ludzi.
Czy czuje się pani potrzebna kościołowi?
W zależności od tego, jak to odbierać. Jeżeli chodzi o instytucje, to tak nie bardzo, bo wydaje mi się, że to jest bardzo już materialne. Jeżeli chodzi o wspólnotę, czyli osób wierzących, to uważam, że każdy, kto wierzy w Boga, jest potrzebny. Tak? Czyli do tego, żeby jakoś ludzi wspierać, pomagać im, żeby jednak nawracać ich na to, żeby wierzyć w Boga, bo jednak to jest ważne w życiu. Tak uważam. I to jest moje zdanie.
Jakiego kościoła pani pragnie?
Otwartego, myślę, że miłosiernego, no i pełnego miłości na pewno.
Dobra. Jakiego kościoła pan pragnie?
Pragnę kościoła, żeby wszystkie osoby były w nim akceptowane i żeby każdy czuł się w nim dobrze.
Czuje się pan potrzebny kościołowi?
Tak, no bo kościół tworzą wierni, czyli ludzie, czyli my.
Dobra. Czy czuje się pan potrzebny kościołowi?
No to tak jak przed chwilą mówiłem wcześniej właśnie, że no ja jako Kościołowi może nie, ale Bogu na pewno, no bo Kościół to jest tylko instytucja, a my jesteśmy osobami wierzącymi w Boga, nie? Także bardziej w tej kwestii, no nie?
Czuje się pani potrzebna kościołowi?
Tak, właśnie chodzimy, jestem z Ukrainy i na razie to my chodzimy do parku Skansen, mamy tam cerkiew. To co niedzieli chodzimy na 8:30 w cerkiew, ale czasami też mi, jak nie wydarzy się czasem przyjść na tą godzinę, to chodzę w Biały Klasztor. Właśnie tam jest, chodzimy na mszę, bardzo jest tam przyjemna atmosfera. No właśnie jakby czuję się potrzebna Kościołu, czuję się potrzebna Bogu, bo wierzę w Boga, lubię Boga i zawsze zachęcam wszystkich, że Bóg wszystkim pomaga. No i tak mi się wydaje, że potrzebno tak chodzić.
Czy czuje się pan potrzebny Kościołowi?
No, wydaje mi się, że każdy wierzący człowiek jest potrzebny Kościołowi. W końcu to jest, tak naprawdę Kościół polega na budowaniu jakiejś wspólnoty, tak? Czyli każdy wierny jest poniekąd też odpowiedzialny za budowanie i jest ważną częścią tego Kościoła, więc tak, zdecydowanie tak.
A jakiego kościoła pan pragnie?
To jest trudne pytanie. Przede wszystkim chciałbym kościoła otwartego, takiego, gdzie te zakulisowe rozgrywki nie są, są wyeliminowane i nie są, nie, w ogóle nie ma o czym mówić, tak? Nie istnieją. Czyli kościoła takiego bardzo otwartego, który nie ma nic do ukrycia, bo kiedy się ma coś do ukrycia, to zaczyna się tworzyć nerwowa atmosfera.
Jakiego kościoła pani pragnie?
Pragnęłam takiego kościoła, powiem, może takiego, który nie byłby tym, czym teraz jest, czyli takiego, który nie byłby, miała wrażenie, mafią zależną od państwa, tylko takiej prawdziwej wspólnoty, która nie byłaby restrykcyjna i zaciemniona w swoich poglądach, która byłaby otwarta i pełna miłości. Mam wrażenie, że to się teraz nie dzieje, że ten kościół teraz się zmienił i nie jest taki, jaki powinien być. Teraz kojarzy mi się, że jest właśnie taką mafią, która jest połączona z państwem. Mam wrażenie, że jako młoda osoba i jako dziecko kiedyś ten kościół był inny, inaczej go pamiętam niż to, co jest teraz. I chciałabym, żeby... Nie wiem, czy to jest w ogóle jasne, co ja mówię, bo bardziej powiedziałam, jaki bym nie chciała, żeby był, niż jaki bym chciała, żeby był. Chciałabym mieć takie poczucie, że jak idę do kościoła, to że nie będę oceniana, nie będę skazywana i że kobiety w kościele będą lepiej traktowane, że nie będą takie do kuchni, tylko żeby rodziły dzieci, że będzie zniesiony patriarchat w kościele i będą potrzeby kobiet bardziej jakby patrzone, że Kościół będzie bardziej zwracał uwagę na potrzeby kobiet. Więc takiego kościoła na pewno bym bardziej chciała. Teraz mam wrażenie, że to jest ocenia. Ja już nie chodzę do kościoła, jestem osobą wierzącą, ale do kościoła nie chodzę. Teraz mam wrażenie, że teraz ocenia jakby bardziej kobiety. Rozgadałam się za bardzo, już kończę. I że ten patriarchat jest hołdowany i to mi jest coś, co mnie od kościoła bardzo, bardzo odciąga. Bardzo. No więc to jakby znikło, to być może bym się w kościele znowu pojawiła.